Siemanko, z tej strony Seba, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. I widzowie, w dzisiejszym odcinku pierwsze 25 osób, które się zgłosi, które obejrzy do końca film, zostawi łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, otrzyma jakąś nagrodę. Może to będzie jakaś naklejeczka randomowa, a może to będzie fajnie jakiś skinek albo doładowanie, zobaczymy, ale tylko pierwsze 25 osób, które spełnią wszystkie wymagania, czyli like, subskrypcja z dzwoneczkiem, komentarz, oglądnięcie filmu do końca i wpisanie kodziku Esteban na G4Skinsie. Nagrodę otrzymacie jakoś za tydzień po tradebanie, dlatego piszcie i wyczekujcie, widzowie, na to, co macie dostać. A ja, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj znowu eventowo, szukamy po prostu, widzowie, nie no co ja gadam, jakie szukamy, po prostu otwieramy skrzynki eventowe. W poprzednim odcinku zajmowałem się zdrapkami, no to dzisiaj walimy sobie wszystko do generatora, ale ja już nie przedłużając, przejdę do otwierania i lecimy. 5 takich skrzyneczek kosztuje 180 zł, no i nabijamy sobie żetony i tutaj też fajnie poleciało chyba. Powinien być profit, a jednak 43 zł straty, bo słabe stany, ale tam nie ma tragedii. Otwieramy, no ma, oczywiście wiadomo, że chciałbym, żeby skiny były jakieś drogie. Tutaj, no tutaj musi być proficik, to niemożliwe, tak jest. 128 zł profitu, bardzo fajnie. Otwieramy dalej. No i zobaczymy, co tym razem wyleci. No nie, no tutaj jest zdecydowanie gorzej. 92 zł w plec, to już niestety sporo. No bo stówka, widzowie, piechotą nie chodzi, a teraz właśnie ją straciliśmy. Co mamy tutaj? No znowu średnio, powiem wam szczerze. Dwie dychy w plecy. Dobra, musimy dobić do 5000 żetonów, tak żeby było tak, żeby, no wiecie, żeby ta rywalizacja między generatorem a zdrapkami była jakaś tam miarodajna. Najwyżej sprzedamy te itemki, jak mi nie starczy. Zobaczcie, jak tu słabo dropi, widzowie. Wczoraj nie dropiło tak słabo jak dziś, no a w dzisiejszym odcinku, kurczę, totalnie słabo. No nic drogiego jeszcze nie poleciało. Zobaczcie, cały czas prawie te same itemy. Dobra, mamy 3,5 tysiąca, to zróbmy sobie z tych tańszych kontrakt. Cyk, cyk, cyk. Podpisujemy. Mamy Umpika za 17 ziko. Jeszcze z tych sobie zrobimy kontrakcik. 150 zł. Mamy P250 za 125. Dobra. Sprzedamy to P250 i jeszcze na 3, żeby mi starczyło, to kurczę, jeszcze muszę posprzedawać te itemki. Te droższe sobie cyknę. Dobra, tego jeszcze Galila. Na 3 nie wiem, czy starczy, nie chce mi się teraz liczyć już totalnie. <laughs> 530 zł, no nie starczy, ale sprzedam od razu i w sumie starczy. Zobaczcie, no ani razu nie poleciał jakiś fuel injector, żeby zwróciło. Cały czas jakieś, no nie chcę brzydko mówić, ale wygląda to bardzo, widzowie, słabo, jeśli chodzi o skrzynki. No tutaj troszkę lepiej, ale to i tak chyba nie zwróci skrzynki. No właśnie, 21 ziko w plecy. Dobra, sprzedaję wszystko, no i otwieramy.
Ostatnią skrzyneczkę, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Mamy 5 koła, naprawdę. Dzisiaj skrzynki tragedia. Jestem naprawdę na ogromnym minusie. Mam nadzieję, że generator odda. Wrzucamy sobie całe 5000. No i sprawdzamy, czy generator, czy zdrapki są lepsze. No z tych zdrapek wczoraj nawet nie poleciał żaden itemek powyżej 5 zł. Było ich dużo, ale no co z tego. Chciałbym, żeby tutaj coś fajnego poleciało. I widzowie, dostajemy StatTrak AUG za 42 zł. Przeliczając, kurczę, tamte wszystkie skiny, no powiem Wam szczerze, że chyba podobnie, ale jak ja bym miał na Waszym miejscu 5 koła żetonów, to zaryzykowałbym na generator wrzucić, bo no jednak jeden drogi skin jest lepszy niż 20 skinów za złotówkę, no zdecydowanie jak dla mnie jest lepszy generator, także ten challenge w mojej głowie wygrywa właśnie ze zdrapkami generator, a my jeszcze sobie zrobimy tutaj kontrakciki, 163 zł i mamy 5 stów, możemy dostać 1200, dostajemy 430, no i walnijmy sobie jeszcze jeden, widzowie, kontrakcik, 740 zł, podpisujemy i jest nożyk za 714 zł. Okej, dobra, tragedii nie ma. I wiecie co, widzowie? W sumie jeszcze coś sobie pootwieram. Mam 860 zł, a filmik jest jeszcze bardzo krótki, to jeszcze walnijmy sobie coś na grubasie. Niech są 3 hydrotusy. Polećmy sobie, a może akurat jeszcze coś fajnego poleci. Zobaczymy. I co my tu mamy? No nie, zdecydowanie słabo. Zdecydowanie, bo mamy 175 zł w plecy. No dzisiaj to chyba nie jest ten dzień. To chyba nie jest dzień do otwierania skrzynek. Podpisujemy kontrakt 5 stówek. Mamy Shadow Daggery za 394. No kurczę, nawet tutaj nie oddaję. No walnijmy jeszcze upgrade'ik z tych Shadowków na 1000 zł. No tu już zaryzykuję. Nie wiem, niech są te Shadow Daggery tym razem i dam sobie, a niech jest tutaj upgrader. Niestety, niestety widzowie, no dzisiaj totalnie słabo. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wygrać, widzowie, konkurs, to musicie lajkować, komentować filmy z opisu. No i pierwsze osoby, które się do mnie zgłoszą, otrzymają tam jakąś nagrodę. Albo będzie to złoty kodzik, albo skin, albo jakaś naklejka. Coś ogarniemy. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.